Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam filmik z eventu, który odbył się wczoraj w godzinach wieczornych, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobrze, proszę państwa, jesteśmy już na evencie. Event polega na tym, że w Darłowie są roboty drogowe. Zaraz się tam przejdziemy, ale jedzie tym smartem. Szybko. Czekamy sobie na zielone światło. Tam jest wszystko rozkopane. Zaraz tam podjedziemy. <clears throat> O, jest zielone. Jedziemy. No i tutaj rozkopane. No taki zwykły evencik, fajnie. Oj, tu też jest! To idziemy tutaj jeszcze zobaczyć. U, tu jest więcej. Nie pojedzie na mnie. Dobra, jak tutaj wygląda, no. O, tu fotoradar. <laughs> No, tutaj stoją samochody. A tu admin na motorku. Skubany. Zielone. Admin na motorze. Idziemy tutaj na stację, zatankujemy sobie i objedziemy jeszcze raz. To już chyba wszystko. Tutaj zobaczę. <clears throat> Tak, to wszystko jest, to wszystko. Dobra, idziemy to zobaczyć z bliska. <clears throat> Bo nie wiem, zaparkuję sobie tutaj. Idziemy to zobaczyć. <clears throat> Tak tutaj wygląda. Tutaj po prostu rozkopane. Jakby, nie wiem, remont drogi, coś takiego. <clears throat> A tutaj mamy kolejne i tu już są rury. Zrobimy sobie screena. Dobra, no i mamy screena. Kurde, gdzie ja pojechałem?
A kolejny fotoradar ukryty gdzieś, dobra. Jedziemy jeszcze raz się przejechać, tym razem od drugiej strony. Mamy zielone światło, od razu jedziemy. <clears throat> No, no co on robi, kurczę. Uuu, pociąg jedzie. Dobra, ruszyliśmy. Przejeżdżamy teraz tutaj. Koło tego remontu. Tutaj jakiś samochód. Tutaj koparka. No, ciekawe. O, tutaj chyba admin, jak się nie mylę. <clears throat> Dobra, czekamy. O, przyjechał pociąg, ale tu się korek zrobił, kurczę. Ale fajne są eventy, szczerze. O kurde. Tam stoi ten Peugeot. Jako taksi chyba. Ten halloweenowy z eventu. No to nieźle. O, stoi tutaj, no. Kurczę. Zaparkujemy sobie. Idziemy się przejść. Dobra, idziemy zobaczyć, jak tutaj wygląda. Taki samochód. O, jedzie motor. Fajnie, fajnie. Tutaj mamy światełka. Ciekawe, czy mnie przepuści. A, dobra, idziemy teraz tam zobaczyć. Dobra, jesteśmy tutaj. Tu są światła. I tutaj tak, tu są te wykopy, no, roboty drogowe. Tutaj Ford Transit, tutaj kopareczka sobie stoi. Tutaj Volkswagen T cztery? Nie, no nie, jest transporter, no. Ale się ciemno robi.
No i to tyle właściwie. Dojdziemy sobie tutaj, albo dobra. Przejdziemy. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i zachęcam was do subskrybowania tego kanału, ponieważ lecimy po dwieście subskrypcji. Ja już się z wami żegnam i cześć.